Przede wszystkim gratuluję trenerowi i drużynie gospodarzy zwycięstwa wyrwanego w ostatnich minutach, w ostatnich momentach meczu, w doliczonym czasie gry. Co mogę powiedzieć? Atmosfera w szatni oby jak najszybciej się podniosła, bo przegrać mecz w takich okolicznościach nie jest łatwo. Za bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz. Nas remis tutaj kompletnie nie zadowalał. Widać było, że przy stanie 2-2 dużą ilością zawodników atakowaliśmy. Nie chcieliśmy grać na remis, nie chcieliśmy, żeby został ten wynik i zostaliśmy boleśnie w doliczonym czasie gry ukarani. Zbyt duże odległości między formacjami. Odważna gra, może zbyt odważna, spowodowała to, że dostaliśmy jedną przekątną piłkę na naszą lewą stronę, dogranie z boku i bramka. No nie chciałbym, żeby do chłopaków gdzieś tam wracało déjà vu, bo dzisiaj zdecydowanie, jeżeli chodzi o wolę walki, o serce, o chęć zwycięstwa, to było to. Natomiast jeszcze nam widać brakuje jakości, determinacji, koncentracji w decydujących momentach, kiedy traciliśmy bramkę. Pierwszy mecz mistrzowski graliśmy w takiej konfiguracji, po tym co się działo w liniach defensywnych i w grze obronnej zespołu w poprzedniej rundzie. W pierwszej kolejności zrobiliśmy bardzo duże roszady w tej formacji. No, strata trzech bramek chwały tym chłopakom nie przynosi. Natomiast no, ja też biorę ten fakt pod uwagę, że graliśmy mistrzowski mecz o punkty pierwszy raz, nie ustrzegliśmy się kilku błędów, ale tak myślę, że na analizę głębszą każdego z tych zawodników to nie jest teraz czas i miejsce.